Kochani, kochani, ja wiem, że wy czekacie na nowego vloga i zazwyczaj w niedzielę to zawsze się pojawiał nowy vlog, żeby nie wiem co. W tygodniu mogło nie być vloga, ale w niedzielę to on zawsze jednak u mnie był. No, piszecie do mnie, kiedy vlog, kiedy vlog i czy dzisiaj jeszcze on będzie. No nie będzie, słuchajcie. Marek mi się strasznie pochorował, miał, słuchajcie, jakby na początku wyszło mu z testów, że nie ma grypy, tylko jakiś taki początek grypy z rodziny grypowych, znowu, tak. Po czym po trzech dniach Marek się bardzo źle czuł i słuchajcie, przekształciło się nam to w zapalenie płuc. Marek miał robione prześwietlenie klatki piersiowej, no w ogóle dramat, ale od kiedy lekarz zmienił mu całkowicie leki, dostał te nowe leki, no to bardzo, bardzo stan zdrowia Marka się poprawił. No i ten weekend już był taki spokojniejszy, więc Marek dochodzi do siebie. Więc my wszyscy też dochodzimy do siebie, no bo y, wszystko było też na mojej głowie. Y, tutaj, wiecie, ogarniałam dzieciaki. Całe szczęście, że na razie odpukać, nikt już więcej nie jest chory. Y, więc y, ten cały weekend tak sobie daliśmy totalnie na luz, y, na taką regenerację. Y, no i jak widzieliście, rano byłam z Kacprem na treningu, e, gdzie zawsze Marek z nim jeździ, bo oni taki lubią, mają to wtedy taki swój, swój tylko czas e, na oso- osobno, wiecie, że tak oni tylko we dwóch są. No, ale postaram się y, właśnie nagrać dla Was coś. Y, już planuję w tym tygodniu. No mam nadzieję, że mi się uda. Najchętniej bym chciała coś na jutro Wam wrzucić, ale nie wiem, czy mi się, czy mi się <laughs> uda. Kacper się tutaj bawi kartonami w perkusję. Ale może, słuchajcie, na wtorek będzie nowy vlog. Zobaczymy. No. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie zobaczyć moje nowe łupy z lumpa.